Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. Drugim gościem kanału Podlesianka T V jest Alan Lubaski, nowy zawodnik Podlesianki Katowice. Dzień dobry, Alan, przede wszystkim witamy w naszym klubie.
Witam, witam serdecznie wszystkich.
Alan, no to tak na początek proste pytanie, zadane to samo co Kajetanowi Kunce. Dlaczego właśnie Podlesianka? Co cię przekonało, żeby tutaj trafić?
No na pewno fajne miejsce gdzieś tam na uboczu. Yy, Mam też niedaleko, znam się trochę już z trenerem i yy, fajni, fajni kibice też tutaj są, no i bardzo fajna murawa.
No i ty znasz smak trzecioligowej piłki, Podlesianka będzie ją dopiero poznawać. Byłeś ważną postacią Górnika dwa Zabrze, ostatnio Gwarka Tarnowskie Góry. Czego mamy się spodziewać po tym poziomie rozgrywkowym, bo jest to dla nas debiut na tym poziomie, tak jak wspomniałem wcześniej.
Na pewno w każdym meczu będzie, ka-, każdy mecz będzie bardzo ciężki. Będzie, będzie, wydaje mi się, że ta, ta trzecia liga taka jest dosyć brutalna. Wszyscy grają na dużej intensywności i to mi się wydaje, że jest takie kluczowe.
Śledziłeś poczynania Podlesianki w ubiegłym sezonie? Jakieś sobie zdanie wyrobiłeś na temat tego zespołu?
Yy, No na pewno fajnie byłem na kilku meczach tutaj też na barażu dru-, ostatnim. To na pewno fajnie, drużyna fajnie gra w piłkę i yy, ma, widać, ma pomysł na grę.
Znasz jakichś zawodników Podlesianki, czy dopiero będzie okazja, żeby się z nimi poznać?
Z-, no niestety nikogo nie znam oprócz, no jedynie Maćka Stachonia znam z U K S-u Szopienice, z którym grałem, ale reszty zawodników no nie, nie, nie znamy się.
Jeżeli chodzi o ciebie, twoja ulubiona pozycja na boisku, gdzie czujesz się najlepiej?
Wydaje mi się, że to dziewiątka, a może być też dziesiątka.
No to czego mogą spodziewać się kibice Podlesianki po twojej grze, co możesz im zadeklarować?
Mam nadzieję, że jak najwięcej, yy, bramek i asyst. No i na pewno będę dawał z siebie wszystko.
No i tyle. Dziękuję bardzo, powodzenia.
Dziękuję bardzo.